Jak ketel ciągnie. Yo bro, how you doing? Witam serdecznie na kanale A J The Polish American. Tak jak w tytule już pewnie widzieliście, to nie jest ściema, to nie są żarty. Dzisiaj robimy coś, co prawdopodobnie, mogę się mylić, mogę się mylić, ale wydaje mi się, że nie było robione jeszcze na polskim YouTubie. Otóż będziemy brać polskie ciężary, nie, to chyba są z Tajwanu albo z Japonii. Bierzemy prawdziwe ciężary i zabieramy je na basen. Będziemy robić trening pod wodą, zobaczymy, jak to jest, jak to wygląda pod wodą, ile powtórzeń damy radę zrobić, bo tak naprawdę no to jest kwestia jednego wdechu. No i do, do towarzystwa tutaj jeszcze, wiecie, żeby, żeby się zgadzało, żeby nie było, że sam testosteron, to jeszcze troszkę estrogenu Ania dołącza.
Taka foka.
Plus może znajdzie się parę innych osób, zobaczymy, bo my nie jesteśmy jedyni zainteresowani. Ile rzeczy trzeba dla was zrobić, nie? Znaczy ja to robię też dla siebie, no żeby nie było. Robimy to dla nas. Ogólnie, jeżeli materiał wam się podoba, bo troszkę, kurde, nas to kosztowało, to zostawcie łapę do góry. Eh, subskrybujcie, łapy nie musicie, suba zostawcie. czterdzieści procent ludzi, którzy oglądają te filmy, nie subskrybuje kanału. No to jakby myślę, że dzisiaj się należy. A J, gówno ci się należy. To jest naprawdę bardziej profesjonalne i złożone, niż by się wydawało. Oczywiście operator będzie cały czas pod wodą z butlą tlenową, więc będzie siedział, nie będzie wychodził.
Dostaniemy takie szlafroczki też?
Kurka, nie mam szklu, ale dostaniecie ręczniki.
Aj, spoko, ale no to jest spoko szlafrok.
Ale fajne, fajne. Naprawdę, git.
W tym momencie jeszcze istotna informacja, gdzie my jesteśmy. Pamiętacie, robiłem materiał, gdzie powiedziałem, że jest amerykański klimat, taki polski Venice. Co? Co?
Marina Wellness Center i Crossbox Marina.
No właśnie, i wszystkie dane macie pod filmem wypisane w linku. Wszystko jest, ludzie są na bieżni. Więc nie ma co się bać, można wpadać. I powiedzcie, że jesteście ode mnie, żeby nie było, bo wiecie, bo tutaj wiecie, żeby, żeby, żeby jeszcze raz mi pozwolili coś później jeszcze podziałać tutaj. Mamy kilka kamer rozstawione, dwie GoPro, jedna mała kamerka, żeby sobie stała i oczywiście to, co ja trzymam, o, plus jeszcze jedno do zrobienia zdjęć, plus to, co mam w ręku, więc mamy, jesteśmy obstawieni w różne kadry i też jest parę osób zainteresowanych, więc myślę, że ja sam nie będę dzisiaj. Parę osób będzie się dobrze dzisiaj bawiło. Kurde, aż mi przychodzi do głowy, żeby zrobić zawody w trójboju pod wodą. Dałoby radę. Pierwsza wchodzi sztanga już do wody, no już, już poszła. Pięć osób po kolei, mówię, co on tam, tam będą wyciskać pod wodą, to ja idę też. To jest zajawkowe, mówię. Nowa dyscyplina powstanie, mówię, trójbój pod wodą. Tego nie widać, to pod wodą widać, ale tam jest normalnie leżak, tam jest siedzenie dla operatora, dociążone talerzem, będzie sobie tam siedział i nagrywał, nie? Ile doświadczenia dla filmowca, wiesz. To po prostu dociśniesz, teraz hop. To w planach nie było kompletnie, więc nawet się nie śmiałem z tego, bo się wkurzyłem. Moje jedyne buty, które mam do chodzenia, już są całe przemoczone. Także dziękujemy bardzo, dziękujemy. Na rozgrzewkę zobaczymy, jak to jest. Czekaj, a ma, mogę jakieś okulary dostać? How do I look?
trzy na dziesięć. Takie cztery.
Jak? Te są lepsze. Dobra, wbijam, patrz.
<laughs> Z tym oddechem to będzie ciężko. Masakra to jest, ja nie wiedziałem, że to takie trudne będzie. Ty. Dwóch ratowników mamy, bardzo dobrze. Jakiś ciężar jest, więc rozgrzewkę muszę zrobić. Na pierwszy strzał martwy ciąg sobie zrobimy. <laughs> Jaka beka, jak... Jak ketel ciągnie. Ale beka. Jednego ketla. Ile to ma? dziesięć kilo? A ciągnie w dół jak kłoda, nie? Zanim założymy stówę, dziewczyny wchodzą, bo teraz jest osiemdziesiąt na sztandze, więc dziewczyny na martwy sobie podniosą te osiem dych, a Ro razy V razy G, Archimedes, powinno to być odciążone, no nie wiem, jakieś sześćdziesiąt kilogramów, coś takiego.
Brawo!
Nie ma! Ania strzeliła sztangą w dno. Trzeba uważać, trzeba ostrożnie odkładać, nie? Żeby był w tym jakiś element rywalizacji, zrobiliśmy sobie konkurencję trójbojową, czyli martwe ciągi, przysiady i wyciskanie. Będziemy się dzielić na pary faceci versus kobiety. Najpierw zaczynamy faceci, ja będę z Sebastianem w drużynie, a Ania będzie z Julią. To jest taka sztafeta, więc musimy jak najszybciej po prostu zrobić te ćwiczenia i to będzie po dwadzieścia powtórzeń wszystkiego. My będziemy robić sto kilogramów, dziewczyny będą robić sześćdziesiąt. Zaraz to dostosujemy te ciężary, no ale możemy tak zaczynać. Czyli dla pewności, żebyśmy się rozumieli, o co chodzi, dwadzieścia powtórzeń w każdej serii trójbojowej, przysiad, martwy, wyciskanie. Kto szybciej to zrobi, ten wygrywa. Jednocześnie tylko jedna osoba z drużyny może być na powierzchni wody, druga musi być pod powierzchnią. Jeżeli pojawią się dwie na powierzchni, to przegrywamy. Znaczy drużyna przegrywa. Zrobimy to sobie na czas, zobaczymy, jak człowiek się czuje z czymś takim. Bo wiecie, najważniejsza rzecz, Kiedy ćwiczycie na siłowni z ciężarem, kiedy ćwiczycie w ogóle na powietrzu, przy każdym powtórzeniu ważny jest oddech. Tutaj oddechu nie ma, nie możecie oddychać i musicie wstrzymywać powietrze. Kurde, no aż ciekaw jestem, jak to będzie. Wchodzę pierwszy do wody, zaczynamy po kolei, lecimy. Butla z gazem już jest, operator sobie siedzi na dnie i filmuje. Ketlem jest dociążony do, do dna. Tak?
Tak.
Dobra, dobra, dobra. Się okazało, dziewczyny wymiękły. Zobaczyły, na czym to polega, jak to wygląda i było to chyba za dużo, bo uciekły. Następnym razem po prostu zorganizujemy wyzwanie, które również dla nich będzie odpowiednie. Nie jest to nic prostego, naprawdę już później to zrobić jedno powtórzenie pod powierzchnią wody to było, to było już błaganie o tlen, że jak już schodziłem i łapałem sztangę, to czułem, że już chcę wyjść, nie? Już na takim niedoborze tlenowym. I robiliśmy to sześć i pół minuty. W sumie dosyć długo, ja nie, nie wiedziałem, że to tak długo trwało, myślałem, że dużo krócej, ale to jest naprawdę mega spoko zajawka. Coś trzeba wykombinować jakby w przyszłości, lepiej zorganizować i naprawdę ja w tym widzę potencjał na zawody, na takie większe zawody, nie?
Będziemy może je organizować, kto wie. Dzięki ci bardzo. Do zobaczenia na basenie.
Spoko, dzięki wielkie. Wyciąganie sztangi.
Chodź, weźmiesz ketla jeszcze. Ja ci go po prostu podam. Dobra, dobra.
Ała! Ała!
Co ci?
Nie, walnąłem w ten. Czemu uciekłaś?
Ponieważ wykończyłeś mnie.
Czyli widzicie, nie taka badass, jakby się wydawało.